Cześć, chmiel z tej strony. Słuchajcie, <clears throat> włos mi się trochę <clears throat> rozwiał, no ale nie szkodzi, dzisiaj będziemy jechać maszyną. Temacik dzisiaj krótki, ale taki dość poważny. Czekałem trochę z tym tematem, o co chodzi. Pamiętacie moje oburzenie zachowaniem ludzi na cmentarzu, wojskowym cmentarzu na Powązkach, na kopcu Powstania Warszawskiego w Warszawie z okazji rocznicy, obchodów rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. No i słuchajcie, co to ma do tego, co chcę teraz powiedzieć. Otóż parę dni od razu po tych wydarzeniach w internecie pojawiły się wyraźnie pochodzące z jednego źródła informacje wskazujące na to, że szef Związku Powstańców Warszawskich, generał Zbigniew Ścibor - Rylski, był tajnym współpracownikiem Urzędu Bezpieczeństwa, <clears throat> no i później Służby Bezpieczeństwa Ludowej Rzeczpospolitej. <clears throat> Od razu dostałem parę informacji na ten temat od widzów, chociaż ja do tego od razu trafiłem na tą informację na jakimś tam forum czy coś takiego. Żem się wypowiedział i generalnie informacje, które dostawałem od widzów, były najczęściej wyposażone również w parę własnych słów od widzów, czyli komentarze z cyklu to jest wszystko wina Tuska, oni są wszyscy tacy sami, najpierw Amber Gold, teraz okazuje się, że to wszystko ubecja i w ogóle, i w ogóle, i tego. No oczywiście takie rzeczy od razu się nasuwają. Dlaczego ja się wcześniej na ten temat nie wypowiadałem? Dlatego, że wszystko to <laughs> dla mnie było wysoce podejrzane, że od razu parę dni po tych uroczystościach się takie rzeczy pokazują. No wiadomo, zorganizowana po prostu przez kogoś akcja. Ale gdy zobaczyłem tam sygnatury akt, numery sygnatur akt, niestety nie można tego sprawdzić osobiście, ponieważ teraz biblioteka, wypożyczalnia akt, można powiedzieć czytelnia akt IPN-u jest nieczynna, ma przerwę wakacyjną. No ale stwierdziłem, że na pewno coś jest na rzeczy. Dotarłem tam troszeczkę, pogrzebałem w internecie. No i rzeczywiście, słuchajcie, okazuje się, że taki fakt miał miejsce.
Dla mnie rzecz totalnie zadziwiająca, że nikt wcześniej na to nie zwrócił uwagi i że przede wszystkim pan generał Ścibor - Rylski też nie rozbroił tej bomby, mówiąc o tym wcześniej, bo nie wiem, czy nie ma żadnych informacji sprzed 2011 roku, które by stwierdzały ten fakt, że generał Ścibor - Rylski był tajnym współpracownikiem. Ja przynajmniej takich informacji nie znalazłem. Okazuje się, że no był, słuchajcie, tajnym współpracownikiem Urzędu Bezpieczeństwa od 1947 roku. Zadziwiająca sprawa. No, słuchajcie, to był czas, kiedy no, jeszcze przed takim nasileniem totalnym, największym represji stalinowskich, czyli od 1948 roku tam miało miejsce taka totalna rozpierducha. No ale jednak, słuchajcie, w 1947 roku pan generał, dzisiejszy generał Ścibor - Rylski został zarejestrowany przez Wydział I Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Poznaniu jako tajny współpracownik o pseudonimie Zdzisławski. Wykorzystywany był aktywnie, słuchajcie, do 1964 roku. <clears throat> Od 1956 roku współpracował z Departamentem Pierwszym i Departamentem Drugim MSW. Te departamenty, zresztą Wydział Pierwszy Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa to też jest, no, generalnie interesowałem się bardzo zagadnieniami tych tajnych współpracowników z racji moich historycznych zainteresowań. Wydział Pierwszy oraz Departament Pierwszy to są jednostki zajmujące się wywiadem, ogólnie pojętym wywiadem. Departament Drugi to jest kontrwywiad w 1956 roku. Nie zmienia to faktu, że generał Rylski był współpracownikiem. W aktach IPN-u, jak doczytałem, nie zachowały się żadne jego zobowiązania do współpracy podpisane, żadne jego dokumenty pisane jego ręką, jednakże zapytany przez dziennikarzy generał Rylski potwierdził tą informację, że współpracownikiem UB był. Także tutaj jakby nie ma wątpliwości. Według akt IPN-u generał Rylski nie ma tam żadnych jakichś straszliwych rzeczy, że on tam kogoś wydał, sprzedał i tak dalej, aczkolwiek jest oceniany jako bardzo wartościowy współpracownik, chętny do współpracy. No i niestety ten fakt burzy trochę obraz, może nie trochę, burzy obraz tego generała, jakim ja przynajmniej chciałem go widzieć. Trzeba oczywiście pamiętać, że Może inaczej, jeszcze dalej troszeczkę powiemy, słuchajcie. Generał Rylski stwierdził, że on po to był w strukturach, został tajnym współpracownikiem Urzędu Bezpieczeństwa, by pomagać swoim kolegom, by niejako od środka prowadzić tam działania mające na celu ochronę jego dawnych kolegów z konspiracji. No niestety nie można tego w żaden sposób zweryfikować. To jest tylko to są tylko jego słowa. Gdyż mówiąc teraz o jego słowach, że to nie są aż jego słowa, tylko tylko jego słowa, ponieważ wcześniej jakby się z tego nie wypucował. No nie wiem, być może jego najbliżsi współpracownicy, bądź powstańcy warszawscy, bądź jego przyjaciele wiedzieli o tym. Ja o tym nie wiedziałem. On stwierdził między innymi, że bycie wtyczką w bezpiece zasugerował mu jego dowódca z czasów Powstania Warszawskiego Radosław, czyli pan Mazurkiewicz. Powiem tak, no nie wydaje mi się, no, nie wydaje mi się. Poza tym takie informacje powinny wyjść od razu po 90 roku, że tak, tam AK umieściło właśnie między innymi Zbigniewa Ścibora-Rylskiego jako tam swojego agenta, który robił to i tamto. No, zadziwiająca sytuacja dla mnie i przykra bardzo przede wszystkim, ponieważ potwierdza to, że społeczeństwo było strasznie zinwigilowane. Trzeba też pamiętać, jaki to był czas. Wielu ludzi podziemia, wielu żołnierzy AK <clears throat> po wojnie chciało mieć święty spokój. Chciało, by móc realizować swoje prywatne różne cele, realizować się w życiu zawodowym, jakimś innym, albo po prostu przestali reagować na tę rzeczywistość, która ich otaczała, albo wręcz właśnie uciekali się również do współpracy z nowymi władzami. Oczywiście nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o współpracy z służbami bezpieczeństwa, z Urzędem Bezpieczeństwa, ale po prostu no, normalnie pracowali. Nie było tak, że nagle wszyscy akowcy po wojnie byli konspiratorami. No, absolutnie czegoś takiego nie było. Cała ta sytuacja jest wodą na młyn. Oczywiście wszystkich tych ludzi buczących i gwiżdżących na kopcu powstania. Co oczywiście nie tłumaczy tych zachowań, o których wcześniej mówiłem. I pokazuje, czym był aparat bezpieczeństwa w latach komuny. Czym był aparat bezpieczeństwa w latach komuny? Trzeba pamiętać tak, słuchajcie, w 1964 roku generał Ścibor-Rylski został wyeliminowany z czynnej sieci wywiadowczej, dlatego że przeprowadził się wówczas do Warszawy. Jednakże W 1969 roku Służba Bezpieczeństwa sobie jakby o nim przypomina i wyznacza mu nowe zadania. Akta wówczas się urywają. On ma za zadanie między innymi rozpracować jednego ze swoich przyjaciół, pana Tadeusza Bielobradka ma rozpracować. Cel generalnie finału, właśnie tak jak wspominam, w sprawy w aktach brak. IPN ma teraz przeanalizować wszystkie akta pana Ścibora Rylskiego i pewnie jesienią, po wakacjach przedstawić swoją interpretację. Co jest teraz w tym ważne? Jak wypowiadają się ludzie, którzy znają generała Rylskiego, przede wszystkim powstańcy warszawscy. Wiceprezes Związku Powstańców Warszawskich Edmund Baranowski wspomina, że mówi, że nadal generał Rylski jest dla nich człowiekiem kryształowego charakteru i bohaterskiej, żołnierskiej przeszłości. Poczekajmy na ocenę tych wszystkich dokumentów przez IPN. Generał zapowiedział, że generał Rylski, że wówczas dopiero wyda oświadczenie. No szkoda, powinien wydać teraz oświadczenie, bo dla mnie to jest teraz coś takiego, że on się może zastanawiać, co tam kurna w tych dokumentach jest. A tak nie powinno być, jeżeli ma czyste serce. Ważne jest też to, co mówi dyrektor Biura Edukacji Publicznej IPN, pan Bułhak. Generalnie wynika, on mówi, że z tych dokumentów wynika niezbicie, że generał Rylski współpracował. I mówi jeszcze coś takiego, że i nie było to działanie, nazwijmy to delikatne, całkowicie zgodne z etyką bohatera. Oczywiście przy takich kwestiach istotny bywał też stopień szkodliwości czynów. W aktach dotyczących generała nie ma deklaracji o współpracy, to o czym mówiłem, nie ma podpisywanych meldunków ani jakichkolwiek danych świadczących o tym, że mógł brać pieniądze za informacje. Wybijają się za to sprawy paszportowe, czyli po prostu wynika z tego, że korzyścią, którą odnosił generał Rylski przy współpracy z Urzędem Bezpieczeństwa, było po prostu ułatwienia w uzyskaniu paszportu. Jeden z najbardziej częstych powodów współpracy ludzi w czasach komuny z bezpieką po prostu. Ciężko wydawać jakiekolwiek wyroki teraz w tej sprawie, ale powiem tak. Przykro. Po raz kolejny historia kopnęła mnie w twarz. Nie spodziewałem się czegoś takiego i Nie ujmując żadnych zasług, wojennych zasług, wojskowych zasług generałowi Rylskiemu, uważam, że no po prostu powinien coś z tym fantem zrobić. No, nie mówię, że radykalne środki, ale przynajmniej powinien wydać teraz oświadczenia, a nie czekać na raport IPN. Jeszcze jedna sprawa, a propos tego wszystkiego oczywiście odezwała się pani Janina Paradowska, dziennikarka, i powiedziała, słuchajcie, takie słowa. Może warto, po tym jak się dowiedziała, że właśnie znaleziono dokumenty na współpracę generała Rylskiego z UB, może warto ograniczyć w IPN zatrudnienie z tych 2200 osób, ograniczyć wydatki i kupić za to siedzibę, jeśli mają się zajmować ściganiem generała Rylskiego. No słuchajcie, ręce opadają. Dobrze napisał ktoś w Rzeczpospolitej, jeden z dziennikarzy, nie, to czy to w dzienniku, skomentował je ten tekst, mówiąc: recepta Janiny Paradowskiej na gorączkę? Stłuc termometr. I teraz słuchajcie, jak teraz patrzeć na to, co się teraz dzieje z IPN-em, że się okazuje, że IPN ma się przeprowadzać, pomijając to, że można było to wcześniej próbować załatwić, że tego, no ale no jednak, kurde, IPN jest jednak jakimś tworem oficjalnym, a w tej chwili rząd jakby umywa ręce, no nie wiem, no zróbcie coś, no nie mamy kasy, no to wypierdalać z tego budynku. No to Platforma Obywatelska po raz kolejny sobie strzela w stopę <laughs> takimi działaniami, no. I bardzo dobrze, może się wreszcie skończą. Słuchajcie, no ręce opadają. Ciekaw jestem, jaka jest wasza opinia. Przypominam tylko, żebyście też nie widzieli wszędzie spisków, że to wszystko, że oni wszyscy to jedna klika. To tak nie jest. Mówię, po wojnie wielu ludzi się załamywało. Niech każdy, zanim zacznie wydawać osądy, sprawdzi swoją rodzinę w aktach IPN-u przede wszystkim, jak to wyglądało, bo tu też łatwo się przejechać na tym temacie. Ja się na szczęście nie przejechałem. Na szczęście. Aczkolwiek w ramach ciekawostki wam powiem, mój dziadek, który był w Korpusie Ochrony Pogranicza, walczył w 1939 roku, potem był w partyzantce akowskiej i tak dalej, i tak dalej, potem wyjechał na Syberię, <laughs> nie na wakacje. Gdy powrócił z Syberii, słuchajcie, też miał zrytą psychę i nie działał dalej w podziemiu. Pracował przy odbudowie Polski, pracował przy wielkich budowach w Polsce, był generalnie bierny bardzo. No i też, mimo że taki twardy człowiek, ale psychę mu zryli na Syberii i potem jakby był mimo wszystko członkiem systemu, mimo że nie był w żadnej partii, nie był współpracownikiem i tak dalej, ale pomagał budować ludową ojczyznę. No też w tym tutaj coś jest. Dobra, trzymajcie się, na razie.